Polacy z Wysp, napiszcie mi tutaj w komentarzu, w jakich zawodach pracujecie. A jakbyście chcieli zmienić pracę, to w dzisiejszym filmie mam dla Was kilka propozycji z takimi nietuzinkowymi zawodami, które możecie wykonywać tutaj w U K. A więc zapraszam Was na nowy odcinek uRban w Londynie. Stanie w kolejkach jest niewątpliwie jednym z ulubionych zajęć Brytyjczyków i wyobraźcie sobie, że pewnego dnia ktoś wpadł na wspaniały pomysł. Dlaczego nie robić tego, co lubimy, a przy okazji zarobić trochę grosza? No i powstał zawód profesjonalny stacz. Domyślam się, że jest to praca dla osób, które mają przede wszystkim dużo wolnego czasu, a także zdrowe i mocne nogi. Przed sklepem Apple'a bardzo często, nawet na dwa trzy dni wcześniej ustawiają się kolejki, aby ten telefon można kupić w dniu premiery. Dobrym przykładem był także pogrzeb królowej. I właśnie na takie przypadki idealny jest zawód profesjonalnego stacza. A ile na czymś takim można zarobić? Stawki zaczynają się od dwudziestu funtów za godzinę stania. Ilu z Was nie chciałoby po długiej, ciężkiej podróży na wakacje, kiedy już dotrzecie na miejsce, wskoczyć szybko do pościeli i ta pościel będzie przyjemna, a przede wszystkim cieplutka. Na pomysł pracy, który Wam to umożliwi, wpadła pewna Rosjanka. Jej inspiracją był pewien rosyjski pisarz, który miał, no, taki bardzo dziwny fetysz. Żeby złapać wenę, twórczą oczywiście, potrzebował w swoim łóżku mieć kobiety, która rozgrzeje mu to łóżko. Tylko był jeden warunek, ta kobieta musiała być nago. Ale nie martwcie się, jakbyście chcieli podjąć zawód ogrzewacza łóżka, nie musicie być już nago. Teraz możecie zagrzewać łóżko w piżamce. Jej pomysł podchwyciła sieć hoteli Holiday Inn, między innymi w Edynburgu i w Londynie. Takie serwisy właśnie swoim gościom oferowała. Ubierała swoich pracowników w takie flanelowe piżamki i na godzinę przed przyjściem klientów oni kładli się do łóżka i to łóżko klientom ogrzewali. Więc jakbyście chcieli podjąć taką pracę, myślę, że jest to bardzo przyjemna rzecz. Tylko musicie pamiętać o jednym, kiedy będziecie grzali klientom łóżko, pod żadnym pozorem nie możecie puszczać bąków, bo może to po prostu źle dla Was się skończyć. Możecie być zwolnieni, a klientom to się oczywiście może nie podobać, jak pod pierzynką oprócz ciepełka będzie smród. Ile możecie zarobić za wykonywanie takiej pracy? sześćdziesiąt pięć funtów za godzinę.
Ta praca na pewno będzie idealna dla miłośników jedzenia, choć niekoniecznie zdrowego i niekoniecznie ludzkiego. Podobno marki karm premium dla domowych zwierząt dbają o to, aby te karmy były także dobre dla ludzi. No i rolą takiej osoby jest właśnie testowanie, głównie psiego, a także kociego jedzenia. Jeżeli zdecydowalibyście się już na taką pracę, waszą rolą będzie ocenienie smaku, a także zapachu oraz ustalenia, czy balans w tej karmie, oczywiście smaków, jest na perfekcyjnym i idealnym poziomie. Do wykonywania tego zawodu nie musicie mieć żadnego wykształcenia, żadnych kwalifikacji, a możecie zarobić od dwudziestu ośmiu tysięcy funtów rocznie wzwyż. Kiedy byłem młodszy, w wieku ośmiu lat, pojechałem pierwszy raz z rodzicami do parku wodnego i zobaczyłem tam mnóstwo kolorowych zjeżdżalni. I wtedy powiedziałem sobie, że chciałbym w przyszłości wykonywać taką pracę. Teraz mam lat czterdzieści i właśnie dowiedziałem się, że moja praca marzeń istnieje. Można zostać profesjonalnym testerem zjeżdżalni wodnych. Wyobraźcie sobie, że spędzacie całe dnie w parku wodnym, zjeżdżając z każdej możliwej zjeżdżalni. Po to tylko, aby była ona bezpieczna dla innych, którzy w przyszłości będą się na niej ślizgać. Waszym zadaniem będzie właśnie ocenianie bezpieczeństwa, a także poziomu adrenaliny, jaka na wszystkich zjeżdżalniach panuje. Wszystko to brzmi jak idealna praca marzeń, chociaż nie do końca takie idealne są już zarobki, bo szacują się one w wysokości dwudziestu tysięcy funtów rocznie, z tym, że trzeba zaznaczyć, że jest to głównie praca sezonowa. Jeśli chciałbyś podjąć tę pracę, musisz mieszkać w Londynie. Najlepiej gdzieś blisko centrum, najlepiej gdzieś blisko City of London, ponieważ praca swoje miejsce ma w Tower of London. Istnieje pewna legenda, że kiedy kruki z Tower odlecą, to zawali się całe Tower, a także upadnie Królestwo Wielkiej Brytanii. Dlatego potrzebni są mistrzowie kruków. Jeżeli chcielibyście się podjąć takiej pracy, no to waszym pierwszym głównym zadaniem będzie po prostu tych kruków pilnowanie. No i niby mają one podcięte skrzydła, ale zawsze mogą gdzieś sobie po prostu polecieć. W końcu są to ptaki. Stanowisk jest niewiele, wynagrodzenie też jest słabe, bo tylko za wykonywanie tej pracy płacą dwadzieścia jeden tysięcy funtów rocznie. No i jeszcze musicie chodzić w takim oto uniformie.
Konsultant wibracji. Czy nie brzmi to dziwnie? Może tajemniczo? Na pewno ta praca nie ma nic wspólnego z wibratorami. Podejmując tę pracę, będziecie pracować wspólnie z architektami i inżynierami na różnych placach budowy i będziecie sprawdzać, czy poziom hałasu, a także wibracji jest w normie i go nikt nie przekracza. Idealny kandydat na tę pozycję to taki, który lubi się do wszystkiego przypierdalać i wszystkich podpierdalać, bo waszym zadaniem będzie po prostu donoszenie waszym szefom, że coś nie tak z hałasem i wibracjami dzieje się na budowie. Wynagrodzenie zapewne zależy od stażu i jakości donosu. Szacuje się, że jest to pomiędzy dwadzieścia dwa a trzydzieści pięć tysięcy funtów rocznie. A teraz, moi drodzy widzowie, nie chcę, abyście kogokolwiek podpalali, ale mam do Was pytanie, a raczej prośbę. Jeżeli wykonujecie tutaj w Wielkiej Brytanii, mówię o całej Wielkiej Brytanii, jakieś fajne zawody i chcielibyście mi to pokazać i ja bym mógł do Was przyjechać z kamerą, to piszcie tutaj e, na mail, który Wam się akurat wyświetla. Jeżeli będzie to praca naprawdę bardzo fajna, unikalna i przede wszystkim taka, o której nikt wcześniej nie słyszał, to na pewno Was odwiedzę. Jeżeli macie czujne oko, dobry gust i wyczucie smaku, to ta praca będzie idealna dla Was, bez żadnego doświadczenia. Łowca nowych trendów. Łowca nowych trendów podróżuje dużo po świecie, odwiedza najróżniejsze galerie, bary, restauracje, sklepy. Jeżeli lubicie odszukiwać jakieś smaczki, jakieś niuanse, to jest to pozycja idealna dla Was. Cool Hunter, bo tak się nazywa po angielsku ta praca, to przede wszystkim osoba, która dobrze analizuje. Wydaje mi się, że taka firma jak Balenciaga na pewno zatrudnia takiego Cool Huntera. Dla mnie Balenciaga to no, jakiś eksperyment modowy. Zresztą Cool Hunterzy głównie pracują dla firm modowych. A ile może zarobić Cool Hunter? Muszę Wam powiedzieć, że taki początkujący zarobi od dwudziestu jeden tysięcy funtów rocznie. Jednak ten z doświadczeniem i koneksjami, pracujący dla dużej firmy, chociażby takiej jak właśnie Balenciaga, może zarobić nawet pięćdziesiąt tysięcy funtów rocznie. Golf to sport wymyślony na Wyspach Brytyjskich, dokładnie w Szkocji. Jest tutaj ponad dwadzieścia tysięcy pól golfowych i jak sobie tak popatrzycie na wszystkie pola golfowe, to większość z nich ma jedną taką wspólną cechę.
Małe oczka wodne. No i właśnie dzięki tym oczkom wodnym pracę mają takie osoby jak nurek na polach golfowych. Wy także możecie podjąć taką pracę. Oczywiście wcześniej musicie posiadać odpowiednie do tej pracy no, wymagania, bo wykształcenia raczej do tego żadnego nie ma. Po prostu musicie zrobić sobie, nie wiem jak to się nazywa, kurs, patent. No, musicie zrobić sobie papier, aby móc nurkować. Tak zwane scuba diving, czyli to nurkowanie z butlą. Zarobki zaczynają się od trzydziestu tysięcy funtów rocznie, ale ta górna poprzeczka może być nawet i sześćdziesiąt tysięcy funtów rocznie. Wszystko to zależy od waszego doświadczenia, a także na jakim polu golfowym będziecie pracować. Wiadomo, im większy prestiż pola golfowego, tym więcej siana od tego pola golfowego, od właściciela tego pola golfowego możecie wyciągnąć. Lubicie sobie od czasu do czasu coś wypić? <laughs> No kto nie lubi, nie? Jedni lubią wypić sobie whisky, inni lubią sobie wypić wódkę, ale tutaj praktycznie każdy Brytyjczyk lubi wypić sobie o godzinie piątej przysłowiową herbatkę. Wielka Brytania to idealny kraj do tego, aby zostać właśnie testerem herbaty. Ale muszę Wam od razu powiedzieć, nie jest łatwo dostać taką pracę. Potrzebne jest przede wszystkim wykształcenie. Praca może być naprawdę bardzo przyjemna. To nie tylko picie herbatki o godzinie piątej albo od samego rana, ale to przede wszystkim podróże po całym świecie. Jak wiemy, Wielka Brytania słynie z herbaty, ale w Wielkiej Brytanii ani herbaty się nie uprawia, ani się tak naprawdę herbaty nie produkuje. Herbatę do Wielkiej Brytanii się przywozi. I taki tester właśnie podróżuje sobie po całym świecie, po Cejlonie, po Indiach, Chinach i wszędzie próbuje takiej dobrej herbatki. I potem ją, jeżeli oczywiście uważa, że jest dobra i nadaje się dla firmy, w której pracuje, przywozi na Wyspy Brytyjskie. A potem my ją sobie pijemy o godzinie piątej w kubeczkach, siedząc wygodnie przed telewizorem na przykład. No a jak już się zdecydujecie, że chcielibyście w takim zawodzie pracować, będziecie mieli te wszystkie kwalifikacje, to wiecie, ile możecie zarobić? Od dwudziestu pięciu do czterdziestu tysięcy funtów rocznie. Jedna z popularniejszych londyńskich atrakcji turystycznych, London Dungeon, czyli londyńskie lochy, szuka właśnie aktorów. Aktorów, którzy wcielą się w rolę na przykład Kuby Rozpruwacza albo Sweeney Todda i będą w ciemnościach straszyć ludzi. Słuchajcie, jeżeli lubicie coś takiego, jeżeli w dzieciństwie lubiliście na przykład straszyć wasze rodzeństwo albo rodziców, to myślę, że jest to praca dla was idealna.
Choć nie do końca może dobrze płacą. Ale jak nie lubicie straszyć, to możecie zatrudnić się na przykład w sklepie z zabawkami Hamleys. Tam także szukają aktorów. Może nie do straszenia, bardziej dla rozrywki, aby dzieciakom, no bardziej dzieciakom niż ich rodzicom, którzy tam z nimi przychodzą, uatrakcyjniać ten pobyt, no i tak naprawdę wcisnąć jak najwięcej zabawek. Dla profesjonalnego aktora trzydzieści tysięcy funtów rocznie nie brzmi zachęcająco, ale jak dopiero zaczynacie i chcecie się w to pobawić, to jak najbardziej. Cornichon oraz Shard to chyba dwa najcharakterystyczniejsze wieżowce, które znajdują się w centrum Londynu. Jak pewnie zauważyliście, na tych budynkach jest naprawdę duża liczba okien, które ktoś musi umyć. No i właśnie w takich miejscach zatrudniani są czyściciele okien na wysokościach. Praca, która nie należy do łatwych. Praca, no, do której trzeba mieć jakieś tam umiejętności. No a także praca, w której przede wszystkim nie można mieć lęku wysokości. Ale jest bardzo dobrze płatna. Czyszcząc okna w najwyższych budynkach w Londynie możecie zarobić pięćdziesiąt tysięcy funtów rocznie. No, ale nie jest to łatwy pieniądz i łatwy kawałek chleba. Mam kolegę, który pracował właśnie na takich wieżowcach i czyścił okna. Nie na Shardzie, nie w Cornichonie, czyli tak zwanym Gherkinie, po prostu w jakimś innym budynku. Nie narzekał na pieniądze, jednak teraz narzeka na swoje zdrowie, szczególnie na kręgosłup i korzonki, więc coś za coś. A czy wy bylibyście w stanie poświęcić wasze zdrowie za pięćdziesiąt tysięcy funtów rocznie, czyli jakieś trzydzieści pięć tysięcy funtów rocznie na rękę, czyli jakieś około trzy tysiące funtów miesięcznie? Dajcie mi znać w komentarzu. To już wszystko w tym odcinku. Dziękuję, że wytrzymaliście ze mną do końca. A jak wytrzymaliście do końca, to dajcie łapeczkę w górę, że się podobało. No, ewentualnie w dół, jak się nie podobało. Ale napiszcie także komentarz, w którym wy w zawodzie widzielibyście się najbardziej, który najbardziej wam podpasował, który wy moglibyście wykonywać. Ja wam dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia w następnym odcinku i tym razem będzie gdzieś to poza Londynem, ale nie powiem wam gdzie i nie powiem wam z kim. Cześć!